Ach, dobry był spacerek. Kupę sobie szczelę z rana. Co ty robisz, Grzesiu? Yy, yy, Fafika, ty nie miałeś być na spacerze? Na spacerze nie miałeś być? Yy, No, no byłem i było całkiem spoko. No i co sobie śpiewałeś, kiedy robiłeś bebę? Ym, No to co teraz ty? Ale ja nic nie śpiewałem! Uspokój się spokojnie. Jestem spokojny! No ale bobka zrobiłeś, teraz tu śmierdzi. Spoko jest, niewolnik posprząta. Jaki niewolnik? Chyba pan. No może dla ciebie. Co? No bo dla mnie to jest niewolnik. Niby dlaczego? Karmi mnie, głaszcze, nosi na rękach, jest moim niewolnikiem. A ty co taki władczy? Bo jestem kotem. Eee, ym, no... Każdy kot ma taką wymówkę.